We now return you to the Bitternuts, already in progress.
Just a minute. Coming!
Właśnie widać.
Do I have to do everything around here?
Hmm. Czy może tym zaproszeniem poprawi ci humor?
Missus B, I just came from King Rupert, and he asked me to give you this.
What is it?
An invitation to the royal ball.
<laughs> Klap, klap, klap.
Yeehaw, Harley! We're going to the ball. Ain't you excited? Oh, he's never been excited in his life.
Kolejny dobry pocisk.
Torin, if there's anything we own that you need for your journey, why, just help yourself. It's yours.
Why, thank you, Missus B.
Of course, I'd love it if you'd take the mister over there. <laughs>
Przepraszam, że to polskie było bardzo mocno słychać, ale nie mogę się powstrzymać. No to oczywiście, co z całego domu nas najbardziej interesuje? Nie, to nie jest portret, e, portret Elvisa. <laughs> Chociaż pewnie większość graczy chciałaby go wziąć.
Hey, hey, what are you doing? Put that down. That's my best trivet.
Oh, Mom, let him have it. You haven't cooked since I was born.
<laughs> Dobre.
<laughs> The kid's right. Go on, take it. <laughs>
Nie wiem, dlaczego klaszczemy, ale dobra.
But don't go taking anything else, you hear? And good luck on your quest, young man. Hey, any chance of you taking Junior along with you?
None whatsoever, I'm afraid. But, uh, thanks for the trivet, Missus B.
Śmiechy, a klaszczą. No, trochę się wywalili.
How would you describe Lena?
Well, uh, she, she's, she, she, she's...
Aha, to już było.
In other words,
No, to już raczej niczego więcej się nie dowiemy.
In the bag, Bub.
Ale mamy to, co chcieliśmy.
Be sure to join us next time when we hear Bobby Bitternut ask.
Mom'll never find out.
Okej.
The Bitternuts is not filmed before a live audience.
Dobra, teraz gdzie byśmy mogli iść? Hmm, mam pewien pomysł, ale nie wiem, czy dostaniemy się tam już teraz. Tu już byliśmy.
How strange. That ramp juts out even farther than the vulture's nest below it. Hello, my name is Torin.
Hm, nie ma to jak dwugłowy sęp.
Hey, get out of here.
Oh, Tripe, you're such a grump. Hello, young man.
I oczywiście, jak cokolwiek ma dwie głowy, to
Eh.
Hello, may I walk past?
muszą być to dwie odmienne osobowości.
But of course.
No, this is our ledge. Why don't you just jump off?
Tripe? Oh, just ignore him. He's just a grumpy old stick in the bowels.
Don't talk to him, Viscera. He must be up to no good. I don't like him. Besides that, <laughs> he's ugly.
Ugly? Well.
Yeah, you're ugly. You're skinny and, and tall. Why, I've only seen one person tall as you.
Tripe, stop it! Come to think of it, young man, you do remind me of someone hereabouts. Someone special, too. Royalty. She'd be quite a catch for someone that looks like, uh, someone of your, uh, appearance.
She? Oh, really? Uh, but uh, I'm not in the habit of taking <laughs> dating advice from a vulture. On the other hand, I would like to get past you so I could head up those steps. Would you mind if I asked you to move from your nest?
Chyba kpisz.
Mind? Of course not.
Thank you.
Don't mind, 'cause I ain't gonna.
Now, Tripe, we could go for a little flight. I know my wing could sure use a stretch.
Nope. My wing is fine. Not moving. Happy right here.
No, jak widać, raczej nie dojdziemy z nimi do porozumienia.
I hereby order you to fly away.
And I order you to shut up. And, chance, did I forget to mention?
Dobra.
Go away!
There's just no reasoning with him when he's in one of his moods.
Yeah, and I'm always in one.
Boo!
Yeah, right.
You know, he has only one thing on his mind, his stomach. Maybe some dead meat will come flying by here.
Hmm.
You never know.
Thanks for nothing.
Widzicie, kolejna rzecz. Musiałam gadać z nimi tak długo, żeby wyciągnąć informacje, jak się ich pozbyć. Ja i tak to wiedziałam i mogłabym to zrobić od razu, ale jednak przez ten, y, rozmowę z sępami i wyciągnięcie z nich tej informacji dostałam punkty. Kolejne coś, co może nie każdym poradniku by było.
Boo!
Yeah.
You know.
Thanks.
Więc jednak czasem warto jest rozmawiać z, rozmawiać z postaciami do końca. I teraz tak, mogłabym im rzucić ten kawałek mięsa od razu, ale mimo to nie odlecieliby. I musiałabym znowu wracać do króla, żeby wziąć znowu drugi ten sam kawałek mięsa i rzucić go w odpowiedni sposób. A że szczerze mówiąc nie chce mi się chodzić w tą i z powrotem, tylko żeby pokazać coś takiego, więc od razu pokażę, jak powinno być to rozwiązane.
Hey, Vulture! Try and catch this!
Hey, Viscera, look at that. Fresh dead meat. Flying. Hey, let's go after it.
As always, I'm with you.
Can't you hurry up a little? It's getting away from us.
For goodness sake, for once in your life, can't you just stop and smell the rotting meat?
What's that beside that little tree?
Mm. Nie wiem, co jest obok, ale warto to sprawdzić. Tym bardziej, że i tak muszę tędy przejść. Hmm, przesuńmy sobie kursor.
Hmm. If only I could make that tree grow.
Hmm. Powiększyć. Co z naszego mm, inwentarzu pasuje do powiększenia drzewa? Hmm, może magiczny proszek? Nie. Spinacz? Wątpię. Płytki? Raczej nie. Ale mamy super pożywną smoczą kupę.
This should either make that tree grow or kill it completely.
I tak oto się okazuje, że smocza kupa jest genialnym, naturalnym nawozem. No to schodzimy w dół. No oczywiście Torin musi się zacząć popisywać. I widzimy, że mamy ukrytą komnatę. Więc pójdźmy do środka.
Hmm. I mamy wielką, straszną twarz. I jak widzimy, możemy użyć na niej płytek. Więc skoro tu jest dziewięć kwadratów, a my mamy cztery, to znaczy, że musimy jeszcze pi-, jakimś cudem zdobyć pięć płytek. Jedna jest u króla, więc zostają nam jeszcze cztery. Na razie nie będę ich wkładać, bo chcę sobie włożyć je wszystkie naraz. No jak możemy się też domyślić po muzyczce, te płytki są nam bardzo potrzebne, aby otworzyć następny fenokryształ i uciec z tej krainy. I przenieść się dalej w dół. Ale zanim...
Google?
Nie.
Is that you?
<laughs> Chyba ty.
Oh, wait.
Dobre.
I think it's coming from up ahead.
Hmm, dostaliśmy się w bardzo dziwaczne miejsce. Nie mam pojęcia, co to ma reprezentować, ale tu jest taka niepozorna bardzo tabliczka, Em, która mówi nie siadać tyłkiem.